Witam Cię serdecznie. Pytanie na dzisiaj. Dlaczego schodząc na ziemię zapominamy o planie swojej duszy? Przede wszystkim musimy założyć, że przychodzimy na ziemię, aby poprzez doświadczenia spróbować nauczyć się tego, co sobie na poziomie duchowym zaplanowaliśmy. I teraz trzeba sobie zadać pytanie, czy gdybyś wiedział, wiedziała, co cię w życiu spotka, to czy miałoby to jakąkolwiek wartość? Czy wniosłoby to cokolwiek do twojego rozwoju? Możemy to porównać do testu na egzaminie. Jeden uczeń przychodzi przygotowany, poświęcił on sporo czasu, aby zgromadzić i przyswoić wiedzę. Z kolei drugi uczeń dostał gotowe odpowiedzi od kolegi. Powiedzmy, że jeden i drugi z wynikiem pozytywnym zaliczyli egzamin. Oczywiście w przypadku ucznia, który dostał gotowe odpowiedzi, mogło się to zakończyć tak, że zostaje on przyłapany na oszustwie i ostatecznie nie zdaje egzaminu. Zresztą powiedzmy sobie szczerze, test, w którym dostajemy gotowe odpowiedzi, to tak naprawdę żaden test. Ale wróćmy do ucznia, który nie kombinował, tylko uczciwie przygotował się do egzaminu. Tak więc nie tylko go zdał, ale również zdobył wiedzę, rozwinął umysł, pamięć. Najogólniej mówiąc, wpłynął bardzo korzystnie na swój rozwój. A tak na dobrą sprawę, sam proces uczenia, zbierania doświadczeń wnosi wartość dodatnią dla twojej osobowości, twojej duszy, jaźni, po prostu całej twojej istoty. I teraz jeśli zaplanowaliśmy sobie na poziomie duchowym jakieś kluczowe doświadczenie, które miałoby nas czegoś nauczyć, na przykład może to być odkrycie naukowe, utrata pracy, awans, utrata bliskiej osoby, utrata zdrowia, utrata um, albo spotkanie osoby, która odmieni nasze życie, cokolwiek by to nie było. Wszystkie te doświadczenia, zarówno pozytywne, jak i te pozornie negatywne i bolesne, są dla nas cenną nauką i gdybyśmy wiedzieli o nich wcześniej, gdybyś wiedział, wiedziała, co cię czeka i jaki będzie wynik tego, co ma się wydarzyć, to czy moglibyśmy w pełni, ze wszystkimi emocjami doświadczyć życia? Na pewno czym innym jest oglądanie i przeżywanie meczu na żywo, niż oglądanie powtórki, w której znamy wynik.
I tak samo jest z przeżywaniem, czyli prawdziwym, pełnym doświadczaniem życia. Znacznie więcej skorzystamy, gdy nie będziemy znali rezultatu naszych doświadczeń. Myślę więc, że skoro na planie duchowym z wielką starannością zaplanowaliśmy sobie takie, a nie inne doświadczenia, doświadczenia, które dają szansę na rozwój, które mogą być dla nas cenną lekcją. Zaplanowaliśmy to wszystko po to, by jak najlepiej skorzystać z pobytu tu na ziemi, czyli po prostu, aby jak najpełniej doświadczać życia, by poprzez te doświadczenia wyciągnąć prawdziwą naukę, prawdziwą esencję i może dzięki temu też tak naprawdę lepiej poznać siebie. To już wszystko na dzisiaj. Napisz w komentarzu, jaki jest Twój punkt widzenia. Trzymajcie się ciepło. Pozdrawiam.